Dzisiaj mam ochotę na delikatne roladki w sosie suszonych pomidorów. Mam tutaj piękny kawałek schabu, z którego wycinam takiej oto grubości kotlety, a następnie rozbijam. Solę, doprawiam świeżo zmielonym pieprzem, oregano, a do środka wkładam kolorowe papryki oraz cebulę. Całość dokładnie zwijam, każdą roladkę spinam wykałaczkami i przesmażam roladki na rozgrzanej patelni. Kiedy roladki się zetną, wyciągam je, a na patelnię ląduje czosnek, cebulka oraz suszone pomidory. Następnie dodaję koncentrat pomidorowy, wlewam śmietankę i całość duszę. Kiedy warzywa zmiękną, sos przekładam do blendera i mielę na jednolitą konsystencję. I tak przygotowanym sosem zalewam roladki. Dolewam odrobinę wody i duszę pod przykryciem do miękkości. Na samym końcu dodaję zielony groszek i mogę już wykładać.